Witam serdecznie w kolejnym odcinku Inżyniera Programisty. Zrobimy krótki odcinek wprowadzający do nowości, niejako związanych tak naprawdę z środowiskiem, w którym pracuję i dzięki którym będę mógł kontynuować prace związane z przygotowywaniem materiałów na kanał Inżynier Programista. Zaczniemy od SolidWorksa, ponieważ i tutaj bardzo serdeczne podziękowania dla firmy SolidExpert za to, że umożliwiła mi w ciągu dalszym korzystanie z SolidWorksa, ale też w nowszej jego wersji, czyli wersji dwa tysiące dwudziestej. O tyle fajnie, że dzięki temu będę mógł być bardziej na bieżąco z programem, nawet gdybyście mieli jakieś pytania do obsługi SolidWorksa, czy też wtedy, kiedy pytacie o jakieś porady, czy o rozwiązanie jakichś problemów. Wtedy zapoznam się również z tym SolidWorksem w nowszej wersji i mam nadzieję, że dzięki temu będzie to, że tak powiem, obopólna korzyść, bo również osoby obserwujące kanał będą mogły też być bardziej na bieżąco w tym, co pokazuję. Druga sprawa, udało się w końcu zmienić sprzęt. Bardzo mi zależało na tym, aby zrobić to wraz ze zmianą SolidWorksa na nowy, tak aby po prostu w momencie instalacji nowego programu udało się nowy sprzęt razem z tym połączyć. I teraz jeżeli chodzi o specyfikację, no w stację roboczą nie udało się wycelować tak jak to było ostatnim razem. Ta stacja robocza, którą którą miałem poprzednio, już była dosyć mocno wysłużona. Używałem ją siedem lat, przy czym była to dwuletnia poleasingowa, jeżeli nie pomyliłem tam dat, jeżeli to wszystko dobrze pamiętam. No cóż, no ona w tym momencie jest mi zbędna. Gdyby ktoś, że tak powiem, <laughs> był zainteresowany, no to myślę, że coś i ona jeszcze potrafi. Zresztą do tej pory prowadziłem na tej stacji roboczej ten kanał. No i jakoś to funkcjonowało, więc mniej więcej każdy wie, co ten sprzęt był w stanie potrafić. No wiadomo, w gry się tam grać nie da, tam jest nVidia Quadro sześćset, czyli też bardzo stary układ. Natomiast co do tego, do tej jednostki, jest to jednostka, którą złożyłem z części. Jeżeli chodzi o części, powiedzmy, nie wiem jak to uplasować w stawce, powiedzmy średnia półka, jeżeli chodzi o, o takie sta- stacjonarne komputery. Co do procesora, przestawiłem się tym razem na procesor A M D, ponieważ wiele dobrych opinii słyszałem na temat Ryzenów, więc próbowałem po prostu A M D. Mój pierwszy komputer zresztą był oparty o procesor A M D, to była jeszcze seria Athlon, bodajże tam koło jeden, chyba cztery gigaherca wtedy było częstotliwości. No i cóż, jeżeli chodzi o kartę graficzną, no to tutaj, że tak powiem, chyba szału nie ma, bo G T X tysiąc sześćset pięćdziesiąt to nie jest jakiś, że tak powiem, na obecne czasy jakiś bardzo dobry układ, jest wiele mocniejszych, ale ograniczał mnie tutaj budżet i chciałem typowego G T X-a, cywilną kartę. Też ze względu na to, aby wam pokazać, jak, się, jak będzie się dało w ogóle korzystać z SolidWorksa na typowej karcie graficznej, nie z serii Quadro. Dlaczego? Seria Quadro jest głównie używana przez właśnie stacje robocze, komputery, które, no, z którymi się spotykamy w pracy w firmie zawodowo, pro, do użytku profesjonalnego powiedzmy.
W typowym domowym zaciszu no raczej nikt na Quadro sobie nie pracuje, tylko używa typowych kart graficznych GeForce'a takich czy, czy, czy Radeona. I mniej więcej z takimi prawdopodobnie najczęściej się spotykamy w wersjach stacjonarnych czy w wersjach mobilnych. I dlatego ja też podjąłem takie ryzyko, że tym razem nie brałem się za Quadro, pomimo że kilka osób polecało, żeby na przykład zakupić używane Quadro, które by umożliwiało zmieszczenie się w, w założonym budżecie, ale mimo wszystko chciałem po prostu postawić na sprzęt nowy, sprawdzić po prostu, jak to będzie ze sobą chodziło i też pokazując Wam to, co się dzieje na, na kanale. Chciałem tak naprawdę nagrać taki materiał porównujący oba komputery. Niestety skończyła mi się licencja na poprzednią wersję SolidWorksa, dlatego nie udało mi się tego ze sobą zgrać. Także już SolidWorks dwa tysiące osiemnastego, który do tej pory używałem, już, już go nie mam, nie jestem w stanie go już uruchomić, licencja się skończyła. Co dalej? Zrobimy sobie kilka tylko do tych zespołów, które otworzyłem, by pokazać, jak to pracuje, czyli ta rama, która jest, jak to jest wyświetlane przez, przez SolidWorks, jeżeli chodzi o, o tą kartę graficzną. No i sprawdźmy, czy ten G T X jest rzeczywiście taki leniwy, czy on się nadaje do tego C A D a i, i czy to była dobra, dobra inwestycja. Jeżeli chodzi o typowe takie cywilne karty graficzne, to często może się spotkacie z taką opinią, że jeżeli uży-, nie projektujemy złożenia nie więcej niż tysiąc elementów, to typowa karta graficzna, taka nazwijmy to cywilna, jest w stanie to uciągnąć. No i sprawdźmy, tutaj mamy tak naprawdę proste pojedyncze elementy, ale będziemy tutaj przechodzić do kolejnych modelów, które ja zamodelowałem, a na koniec użyjemy pewnego złożenia z firm, z, ze strony GrabCAD. Tu jest chłodnica, którą przygotowałem, więc tutaj też poziom szczegółów, grafiki, wszystko to płynnie działa. I weźcie na uwagę też to, że w tym samym czasie prowadzę, e, no, no, nagrywanie, przechwytywanie ekranu do, e, do przygotowania materiału, więc to też jest pewne obciążenie układu graficznego, które tutaj na, na wykresach jest, e, jest widoczne. Natomiast jak sobie teraz zacznę tutaj manewrować tym obiektem, no to od razu widzimy wyższe wskazanie, e, wyższe wskazanie. Tutaj widać, że cztery giga pamięci procesora graficznego, no to jest tak na styk, także można tutaj było trochę pod tym względem pewnie więcej pociągnąć, ale na razie daje radę. Wczytamy obiekt, który udało mi się znaleźć na, na GrabCADzie, około dziewięćset elementów tam będzie i zobaczymy, co się wydarzy, czy to pociągnie, czy nie. Tutaj taki jeden zespół, który również był u mnie na kanale. Tych elementów tu jest więcej, również nie ma żadnych problemów, wszystko graficznie ładnie, jeżeli chodzi o szczegóły, jest wyświetlane, nie ma problemu z manipulacją. Też weźcie pod uwagę, że jeszcze moja ręka jest nie w pełni sprawna i jestem ograniczony tą szyną, no dlatego korzystanie z manipulatora również nie przychodzi mi z łatwością. Jednak już troszkę nabrałem też wprawy, ponieważ no, na co dzień muszę, muszę się tym posługiwać. To ponieważ jest starsza wersja, więc tego nie będę zapisywał. Ten korkociąg, tutaj też prosty zespół, też wszystko ładnie, ładnie jest wyświetlane, dobrze sobie radzi.
Idziemy sobie do kolejnego modelu, to rama była, zespół korpusu to było. Co tam mamy dalej? Jeszcze mamy ten zespół był i jeszcze mamy ten zespół, no to z tym wałem też pamiętajcie, spróbujemy tu zajrzeć w szczegóły do, do samej śrubki, więc tutaj też widać ładnie wszystko wyświetla, cienie wszystkie są rzucane, płynnie bardzo, no płynnie wychodzi, nie wiem, być może były takie odcinki, tak mi się przypomina, że gdzie w trakcie nagrywania właśnie coś tam się przycinało i wtedy narzekałem, że no coś tam jedna karta graficzna tam nie daje rady, czy, czy procesor, czy, czy coś tam, coś tam było nie tak, jednak no, trzeba przyznać na to, że to była dosyć, dosyć leciwa jednostka, a i tak udawało się sporo odcinków przygotowywać bez jakichś większych problemów, nagrywać, nawet jakiś tam stream na YouTubach parę razy próbowałem zrobić. Dobra, chodźmy na stronę GrabCAD. Znalazłem taki motocykl i teraz, żeby tutaj stała się jasność, GrabCAD jest to e, zbiór, taka biblioteka modeli trzy D wykonanych przez różnych użytkowników, które są tutaj wrzucone do pobrania, można je pobrać po prostu za darmo. Przy czym są tu informacje na temat informacji, kto, co, w jaki sposób ten model wykonał, po co. Nazwa oczywiście, autor, żeby tutaj też nie było, informacje co do tego modelu, także tutaj pan, który to zrobił, naprawdę włożył kawał roboty w ten model. Bardzo, bardzo starannie wykonany, o, o wielu szczegółach, także bardzo mi się ten model spodobał, gdy, gdy zauważyłem, i też ilość części, która tutaj jest trzysta pięćdziesiąt cztery elementy, czyli złożenie powinno tych elementów sporo również zajmować, więc myślę, że będzie fajny test, eksperyment, sprawdzić pod tysiąc prawie że elementów, jak ten SolidWorks sobie tutaj u mnie poradzi. Zatem pozostawmy po prostu te elementy, które są tutaj wczytane i zobaczmy, co się będzie działo. Najwyższe złożenie, czyli Ensemble Moto, trzydzieści dwa megabajty zajmuje samo, samo złożenie. I teraz, żeby nie było, tryb bierzemy do pełnej pamięci i odhaczamy użyj ustawień dużego złożenia, czyli po prostu ładujemy pełen możliwy, pełen możliwy model, tak aby go wczytać w stu procentach. No i otwieramy i zobaczymy teraz, co się tutaj nam wydarzy, jak sobie układ poradzi. W międzyczasie możemy podgląd jeszcze włączyć na, na to, jak zachowuje się procesor, RAM. To RAM tutaj nie ma problemu i karta, jak wczytuje, osiemset czterdzieści sześć elementów jest wczytywanych w tym momencie. Widać czas, ile to zajmuje, jak sobie tutaj ten G T X radzi z tym. No i zobaczymy. Na razie ciemno, więc zobaczymy, co będzie dalej.
I myślę, że już za chwileczkę coś powinno się pojawić. Nie wiem, pewnie mikrofon wytnie, ale wentylatory zaczynają tutaj <laughs> coraz mocniej pracować, więc, więc jest ciekawie. No i jest grafika, spróbujemy się zbliżyć. No, może nie jest tak idealnie płynnie, jak się przybliżymy, może jest lepiej, ale biorąc pod uwagę to, że jeszcze jest nagrywane, teraz obracam manipulatorem, no nie ma jakichś, jakichś problemów, jeżeli chodzi o poziom szczegółów, wyświetlanie tekstur na materiałach, oświetlenie. Bardzo to wszystko jest tutaj ładnie, dokładnie wyświetlane. Nie ma problemu, żeby manipulatorem się tutaj zbliżyć na, na każdy, na każdy szczegół. No naprawdę, jeżeli chodzi o sam model, to tutaj każdy zauważy, że jest tych szczegółów bardzo wiele, bardzo dokładnie to odwzorowane, więc tutaj pan, który to robił, no, no, na pewno poświęcił bardzo wiele czasu, żeby, żeby taki model przygotować i to wszystko razem poskładać, więc bardzo fajnie. Ale nie podoba mi się to odbicie lustrzane, więc tutaj spróbujmy mm, zmienić trochę. To było mm, tutaj zaawansowane, tu. Dolna płaszczyzna nie. Patrzymy na układ współrzędnych X, Y, czyli wybieramy sobie X, X, Y, OK. I odsunięcie dajemy na zero, czyli program sam znajduje granice modelu, gdzie ma przybliżyć płaszczyznę odbicia na przykład. No i niech będzie, że sobie to zaakceptujemy. No i teraz troszeczkę może to lepiej, może to lepiej wygląda. No i zobaczmy jeszcze teraz, jak tutaj grafika. No to tutaj, jeżeli chodzi o e, użycie pamięci, no to jesteśmy tutaj bardzo blisko, dwa przecinek dziewięć, prawie trzy giga z czterech. Natomiast jak manipuluję tym, no to tutaj prawie że maksimum procesora wykorzystuję. No jeżeli chodzi o szczegóły dotyczące karty, no to po modelu każdy sobie sprawdzi, co to tam w tej karcie siedzi, więc będzie wiedział, na ile to, na ile, na jaki ten, jakiej jakości ten układ jest. No wiadomo, no w Cyberpunka pewnie w tym, na tym nie zagra, ale tak jak do takich prostych rzeczy, zresztą no umówmy się, no ja nie gram, więc też kierowałem się tym, że nie jestem jakimś bardzo wymagającym, wymagającą osobą co do, co do podzespołów, tak żeby tam w jakieś nowe tytuły grać czy coś. No i po prostu nie gram, nie mam na to czasu, dlatego no myślę, że do takich czynności, zresztą umówmy się, no w, w ramach prowadzenia kanału nie jestem w stanie przygotować złożenia na tysiąc elementów, chyba że po prostu jakimś szykiem coś poukładać i w ten sposób, ale, ale tak, żeby być w stanie e, regularnie, e, żeby regularnie ukazywały się odcinki i do tego jeszcze coś bardzo zaawansowanego stworzyć, no to no niestety to prawdopodobnie musiałbym nie spać, wtedy pewnie by się coś takiego udało zrobić. Bardzo, bardzo wiele szczegółów, bardzo wszystko fajnie tu jest wykonane, no i nie ma problemu z tym obracaniem się. Dobra, to był taki odcinek wprowadzający. W tym roku skończymy sobie zespół e, puzli z serii Puzzle C A D trzy D. No i zobaczymy, co tam będziemy dalej e, działać. Będą kolejne, kolejne pomysły, mam nadzieję ciekawe. Liczę też na Waszą interakcję. No i na koniec jeszcze raz podziękowania dla firmy SolidXpert za możliwość korzystania z wersji edukacyjnej programu SolidWorks. Zapraszam do zapoznania się z informacją, z ofertą firmy, no i do zapoznania się też z informacjami na temat innych programów, które wspierają pracę inżynierów. Dziękuję za uwagę i zapraszam na kolejny odcinek.